Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Kenia żyła historią, która, choć dotyczyła zwykłej rezygnacji z pracy, poruszyła cały kraj. Vian Watewa, pracowniczka firmy Maya's, po czterech i pół roku postanowiła odejść. Jednak to nie sama decyzja przyciągnęła uwagę mediów i internautów, lecz sposób, w jaki to zrobiła. Jej list, opublikowany w sieci, stał się jednym z najczęściej udostępnianych materiałów końcówki roku. Watewa skierowała swój list do przełożonej, Hannah, i zamiast typowych formalności czy chłodnych podziękowań, napisała emocjonalny hołd dla miejsca, które, jak podkreśliła, ukształtowało ją jako człowieka. W liście zaznaczyła, że w Maya's otrzymała mentoring, wsparcie i wgląd, które pozwoliły jej rozwinąć się zarówno zawodowo, jak i osobiście. Porównała swoją drogę do dorastania dziecka, które w końcu musi zebrać odwagę, by wyjść w świat i iść dalej. Jej słowa wywołały ogromne poruszenie. W czasach, gdy odejścia z pracy często kojarzą się z konfliktami, wypaleniem lub złymi warunkami, list Watewy był czymś zupełnie innym, manifestem wdzięczności, dojrzałości i szacunku. Internauci chwalili zarówno ją, jak i jej przełożoną, podkreślając, że taka relacja pracownik-pracodawca jest rzadkością. Do listu Watewa dołączyła również nagranie ze swojego ostatniego dnia w pracy. Widać na nim, jak koledzy z zespołu podnoszą ją na ramionach i żegnają z uśmiechem, co potwierdzało, że jej słowa nie były pustą grzecznością, lecz odzwierciedleniem prawdziwych relacji. Historia szybko stała się wiralem, a wielu komentatorów określiło ją jako przypomnienie, że kultura pracy może być zdrowa. Watewa pokazała, że odejście z firmy nie musi być dramatem, może być pięknym podziękowaniem za wspólną drogę i początkiem nowego etapu.
Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w tobie zmienić.